Siemanko, ja jestem Tritsus i dzisiaj jesteśmy sobie razem z Zio.
No hej!
E, hej, hej ho! E,
Witamy was bardzo serdecznie na mapce slither kropka io, stworzonej przez The Command Blocks.
tak, pewnie... Ale, ale, ale ten... Ja, ja już miałem myśl, a wszystko, wszystko popsułeś, Zio. Ja już z tobą nie gram.
A miałeś jaką myśl? Co chciałeś powiedzieć? Chciałeś powiedzieć o tym, że widzowie powinni na pewno zostawić łapkę w górę pod spodem.
Znaczy nie, nie chciałem, chciałem potem, ale mo mogą. Skoro już Zio powiedział, to możecie zostawić, ale w każdym razie chciałem powiedzieć, że generalnie chyba wszyscy znacie tą gierkę, więc chciałem ją wam przedstawić w Minecrafcie, ra ale razem z Zio, nie, nie sam, żeby było, żebym sam się nie gonił.
Śmieszniej.
Tak, bo...
Żeby nie, nie musiał jeść swojego ogona.
Dobra, zobaczmy może opcje, chociaż w sumie w opcjach nic nie ma. O, ale fajne są te guziki w sumie. Moż, możemy wybrać ile, ile chcemy jakby żarcia w tych arenkach.
W sensie tutaj...
Im, im więcej żarcia, tym więcej e, lagów. Tak jest napisane.
Aha, to dajmy tak może pięćset optymalnie będzie, co? Jak myślisz?
No dobra, to dajmy pięćset, żeby być tacy duzi. E, I...
Będziemy rosnąć duzi.
Dobra, to teraz zobaczycie, jaki kolor wybierasz.
No ja ten różowy wezmę, co jest z kraju, taki najbardziej widoczny. Taki w kolorze steaka, mięsa, wiesz, w kolorze mięsa, to jest bardzo ludzki kolor.
Różowy. E, to ja wezmę mój ulubiony kolor, czyli kolor... E, nazywam go kolor ziomalusowy, bo mi cię przypomina.
<laughs> Który to?
Czerwony, bo mi ciepło w serduszku, tak jak myślę sobie.
Okej. Och, och, jak miło, dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, to co, zaczynamy?
Tak. O matko, ale patrz jak teraz nam zlagowało chyba, czy nie? Czy jest lepiej niż było?
Oj, mam wrażenie, że chyba rzeczywiście jest troszkę, troszkę przycięte to wszystko. Ogólnie chodzi jakby chciało, a nie mogło.
No, dlatego... No, generalnie wygląda to tak, wygląda to jak pre- oryginalna wersja tej gry, tylko że oryginalna wersja się tak nie ścina, a usta- <laughs> ustawiliśmy sobie dużo tej masy, w sumie nie wiem, można by było to zmienić na najmniejszą i zobaczyć wtedy, jak to będzie śmigało.
Aha, wiesz co, w sumie to jest nawet dobry pomysł.
Tak, to, to, czekaj, to ja...
Masz ścianę pod ręką?
Tak, ja robię zabij się challenge właśnie.
To ja też robię szybkie, wjadę sobie w ścianę i, i zaraz spróbujemy ustawić na mniejszą. Myślałem, kurczę, że wytrzyma, a jednak okazało się, że nie bardzo.
No, może nie wiem, jakbyśmy nie grali na serwerze, to by było git, ale to jest ogromna mapa i dużo tych.
Tak, tak. Dajmy na razie na ten, na ten najmniejszy, wiesz? To zobaczymy, jak to będzie. Już się rozbiłem o ścianę, biegnę tam, przestawię szybko.
Magenta. Uuu, ale, ale uderzyłem. Ah.
Dobra. Ja ustawiłem już na sto i teraz powinno być lepiej.
Tak?
Tak. To chodź od razu.
Jak, on, jak się robi takie robale, ty? Tak, w sensie takie, takie rzeczy na ścianach, jak to się...
Takie grafiki to są obrazy, wiesz?
No?
To jest w Resource Packu masz po prostu obraz wstawiony.
A, no tak.
Jakbyś wziął sobie, wyłączył tego Resource Packa, to zobaczysz, że, yy, że to jest zwykły obraz jakiś duży po prostu.
Aż sobie wyłączę, wiesz? Zobaczę.
Też fajne ten, można zobaczyć sobie. Tak samo na pasku ci się tam zmienią wszystkie te teksturki.
Ciekawe, jak będzie wyglądało. O ma... Nie, stary, to jest marchewka!
Jak marchewka.
Ale to kozacko... Ja nie mogę, jak, jak ten świat wygląda.
To? Czekaj. Czekaj, muszę zobaczyć, <laughs> jeszcze też nie, nie widziałem tego.
<laughs> To jest, stary, to jest świat ze SpongeBoba z marchewkami.
Czekaj.
Wow. O, a tutaj mamy Irona.
Rzeczywiście, że to jest marchewka, ojej, ja myślałem, że to jest coś innego, że to jest obraz w tym miejscu. I w pozostałych miejscach też są marchewki, bo wiesz co, bo to są prawdopodobnie armor standy, które mają coś nałożone na siebie.
No. No, tak widzę właśnie.
Albo coś.
Te, te robaki to są armor standy w takim razie.
<laughs>
Dobra, to ja zmieniam znowu resource packa w takim razie na slither kropka i o.
Dobra, ja też.
Z powrotem. Ciekawe, jak będzie teraz chodziło.
No to co? No powinno płynniej, bo ustawiliśmy to na mniejsze.
No, bo wcześniej było na, na dwieście w sumie, więc może teraz będzie nawet fajnie chodził.
Tak? To, to spoko, to powinno być lepiej. Dobra, to ja wchodzę.
O, na, nawet gra, nawet gra jakoś.
Magenta. No jest jakby wydajniej troszkę i szybciej. Bo jak zaczęliśmy, słuchajcie, przy całym nagraniu chwilkę pograliśmy i cięło straszliwie, a teraz jest nawet płynnie w porównaniu z tym, co było wcześniej.
No. No, no. Nie wiem, jeżeli macie jakiś lepszy serwer generalnie, to możecie chyba bez problemu sobie...
Nawet większy dawać, nie?
E, tak.
Kurczę, gdzie jesteś?
I, i będzie wam śmigało.
Chcę cię dorwać.
Co? Chcesz mnie już zabijać? O nie!
Tak, chcę cię jak najszybciej tutaj dojechać.
O nie!
Jak cię dojadę zaraz moim robakiem...
Ja robię drifta.
<laughs> To brzmi w ogóle.
Ja, ja robię drifta właśnie teraz.
Driftujesz bokiem, lecisz?
Tak, jak w golfie. No dobra. E, kurde, ja chcę, bo ja bym chciał mieć całkiem dużego tego robaczka, wiesz?
<laughs> Okej, dobra.
To by było fajne.
Dobra. To jest jakiś kompleks?
E,
Nie rozumiem, czy co? Lubisz mieć ten?
nie, nie, nie. W sensie, bo, znaczy w pewnym sensie tak, bo zawsze jak grałem w slither kropka i o takie zwykłe, to nigdy nie umiałem, wiesz, jakby zebrać dużo tych punkcików, bo mnie mniej zabijali.
No rozumiem.
Teraz bym chciał mieć takiego dużego robaka w tym chociaż.
Ja pamiętam w ogóle ten fenomen te, tych Slither i wszystkich tych gierek I O zaczęło się to wszystko od agar kropka i o. Nie wiem, czy pamiętasz jeszcze agar kropka i o właśnie z, tym, z tymi kulkami.
No, pamiętam, agar kropka i o takimi kropkami było.
Tak, i to było chyba najfajniejsze z tych wszystkich gierek, z tego co widziałem ja.
No, ale ty już, kurde, co ty...
No bo wpadłem w jakąś taką gromadę tego, wiesz, strasznie dużo tych kulek w okolicy.
A ja, u mnie, wokół mnie w ogóle nie ma tego. Skręć, robaczku, nie!
<laughs> Tylko w ścianę nie wjedź przypadkiem.
Właśnie się bałem, przed chwilą prawie przyrżnąłem w ścianę. Czekaj, może będę leciał jakoś prosto bardziej. To znajdę. A chwila, ja muszę sobie ustawić na to Quake Pro. Zapomniałem o tym.
A co, nie masz Quake Pro? No dobra, to ustaw sobie szybko, to będziesz więcej widział na pewno.
Nie, nie miałem. Właśnie, to jest taki... Tak, tip dla tych wszystkich, co będą grali. O, widzę cię, ale jesteś kurde.
Gdzie?
Godzilla.
Gdzie mnie widzisz?
Nie, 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 nieważne, nie widziałem cię jednak.
Czekaj, bo ja jestem trzy razy dłuższy od ciebie, to zaraz się dojadę. Spokojnie, gdzie ty jesteś?
Przestań, zio, przestań, nie bądź taki.
<laughs> Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
<laughs> Nawet mnie to wciągnęło bardziej niż przed nagrywką <laughs> teraz. Teraz jest rywalizacja.
No, teraz tak... Bo jest płynniej, nie? Bo wtedy tak jakoś to dużo wolniej działało przed całym nagrywaniem.
No. No, no.
Gdzie jesteś?
O nie, ściana! Ej, czekaj, ja chcę się trochę najeść, potem mnie możesz zmiażdżyć.
Musisz być koło ściany. No dobra. No to weź pozbieraj sobie tak do, nie wiem, do trzydziestu, czterdziestu może. Nie no, bardziej trzydziestu.
Dobra, ojej, widzę cię, ty mandrzęciaku.
O, no chodź, chodź. Ale to jakoś tak szybciej się poruszy. Oj, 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 oj.
O! O, nie, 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 nie! No!
Co się stało?
<laughs> Obaj się zabiliśmy!
Remis!
Co się stało? To co, jeszcze raz?
<laughs> Tak, tak, dawaj, jeszcze raz.
Jeszcze jedno zrobimy? Dobra. To wezmę sobie inny kolor jakiś, teraz zielony.
Ja żółciutki teraz sobie wezmę, żeby mnie było bardziej widać.
Ale to ciekawe, kurde, naprawdę mi się podoba ta gierka. Fajnie jest zrobiona.
Masakra. No. Ciekawe.
Najzabawniejsze, że to w Minecrafcie gramy, nie? To jest też fajne.
No. Tak samo jak miałem te Pokemony stary w Minecrafcie, nie wiem czy widziałeś to, ale to na mnie zrobiło takie wrażenie, że koleś zrobił Game Boya działającego.
Tak.
Możesz łapać poksy stary nawet. Nie czaję tego zupełnie. Jakby, w sensie, bo nie wiem, pamiętam jak zaczynałem grać w Minecrafta, to wszyscy mówili, że o, teraz redstone wchodzi, niedługo komputery będzie można robić w tym Minecrafcie. A teraz się okazało, że już...
Trochę musiało potrwać, wiesz, do tego, tak prawdę mówiąc.
No.
No ale tak, już, już przy Redstone budowanie nawet procesorów powstawało, nie?
No, to prawda.
Czy wiesz, komórki pamięci, to już takie naprawdę, naprawdę kosmiczne rzeczy były. Tylko wtedy, wtedy to zajmowało ogrom miejsca, a dzisiaj przy tych command blokach to da się, da się wszystko tak zredukować.
No. Tak, że to działa i nie trzeba mieć kompa z NASA.
No, to prawda.
Chociaż mi już nie działał ten Game Boy dobrze na moim komputerze.
Znaczy, ja powiem ci, że to jest już tak zaczyna się robić w pewnym momencie, że, że to nie tyle nie wyrabia e, komputer, co nawet Java i, i właśnie język, w którym jest napisany Minecraft, już jest zbyt słaby i ma zbyt małą jakby przepływność danych, żeby to wszystko dało, dawało radę robić, nie?
Co Minecraft? A. Ty, jak się wczułem w tego robala w ogóle, zacząłem umieć jeździć w miarę. O nie, a co ty znowu tak?
No co, no ja tutaj sobie zbieram po prostu, no tutaj wiesz, tak fajnie się, się szybciutko zbiera te kuleczki.
Jak szalony jedziesz. To, a jak ty to? Ja, w sensie, bo ja nie mam prawie żadnych kuleczek przy sobie.
Nie wiem, no bo ja mam wszystkie przecież, no co ty.
Nie wiem, może masz na środku gdzieś to bardziej. To ja w sobie...
Nie, ja jeżdżę tak sobie wszędzie, wiesz? Tam, gdzie widzę kulki, tam podjeżdżam.
Tam gdzie widzę kulki. Lecisz ze mną w kulki, Zio?
Tak. O, widziałem cię, czekaj.
O nie.
<laughs> Dobra, jadę do ciebie.
Ta, spróbuj tylko.
Ja, jadę cię dojechać.
Może jestem mniejszy, ale za to zwinszy.
Zwinszy. Właśnie, czy jesteś szybszy w momencie, kiedy jesteś mniejszy, czy nie?
<laughs> Nie wiem, chyba powinienem właściwie, ale chyba to tak nie działa.
Hmm. Nie wiem, co teraz zrobić.
Ta, spróbuj.
A spróbuję, się nie da.
No dawaj, dawaj, dawaj. To nie będzie takie łatwe dla ciebie.
<laughs> Teraz ty pewnie będziesz próbował mnie tutaj.
O nie! A żebyś wiedział, że będę próbował. Ja będę... Tutaj, na, na tej grze kończy się przyjaźń, widzowie.
<laughs>
<laughs>
Kurde.
O!
<laughs> To jest, to jest naprawdę skomplikowane. O nie, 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 co zrobić?
O! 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 O!
<laughs>
A mogłem cię już zrobić.
No, za wąsko, za wąsko to było.
Okazałem litość.
O nie!
Nie!
No i znowu to samo, kurde, tutaj cały czas remisujemy.
No... No dobra, ale nie wiem.
<laughs>
S- jeszcze chcesz raz zagrać, czy już kończymy?
Możemy jeszcze jedną spróbować, bo jest całkiem spoko, mi się osobiście podoba.
No dobra. Dobra, to w takim razie ostatnia runda.
Dobra.
Może teraz wreszcie nie będzie remisu i może wreszcie będę miał kulki.
No dobra.
Jakieś.
I wiesz co, ogólnie powiem ci takiego tipa drobnego, że w miejscu, gdzie umarliśmy, e, znajdują się wszystkie te kulki, które wypadają po naszej śmierci.
Co?
Tak, także ja w poprzedniej rundzie nie chciałem ci o tym mówić, bo to by było trochę, wiesz, takie słabe, że, że mówię ci o takiej ważnej rzeczy, o takim ważnym tipie. I w tym miejscu leży tyle kulek, ile ty zeżarłeś w trakcie swojego życia chyba, wiesz?
O, ja tutaj widzę.
O, widzisz właśnie to, no nie, i teraz zeżresz to, kurde.
No.
To nie fair.
Co ty tak szybko?
To nie fair, to nie fair.
O nie!
I będziesz zżerać teraz.
A ja nie umiem!
O nie!
A, ale wygrałem!
Wjechałem w ciebie!
A nie.
Nie! To w końcu kto? Nie, ale to chyba liczy się tak, że ten, kto pierwszy umarł, chyba...
Nie wiem, to chyba jest zbagowane, wiesz?
Nie, bo my cały czas głowami się zderzamy, wiesz, to o to chodzi. A jakbyś mnie zajechał wtedy na przykład, jak y, mnie prawie zakręciłeś, co ledwo wyrobiłem koło ciebie i bym wjechał w twoje ciało, to chyba ja bym przegrał tylko.
A. No.
Hmm.
Tak?
Nie wiem, trzeba by było to jakoś wytestować.
No.
Co, chcesz jeszcze raz, czy już starczy?
Nie wiem, chyba już starczy. Widzowie w takim razie mogą pisać w komentarzach, kto według was powinien wygrać.
No dobra.
Eee, tak, pisz, zostawcie jakiś komentarz, zostawcie suba, łapkę i oczywiście w karcie macie kanał Zio, matko, zapomnieliśmy. Eee, no, więc odwiedźcie także Zio na pewno, bo, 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 bo warto.
Dokładnie. Zapraszam do mnie.
O matko, ale daleko jest na tym Quake Pro. Muszę sobie zbliżyć.
No właśnie tak na F pięć stoisz, nie? I wiesz, i...
No, i widzisz się w, po drugiej stronie tunelu. No dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Na razie, bang!
Na razie.